O jedną trzecią w ciągu jednego roku wzrosła liczba zamachów samobójczych wśród dzieci i młodzieży. To są straty wojenne. Ludzie, którzy odpowiadają za te straty wojenne, są zbrodniarzami wojennymi. Zbrodniarze wojenni w kategoriach norymberskich to niekoniecznie ludzie, którzy strzelają z rewolwerów w potylicę i spychają do dołu z wapnem w Palmirach czy w Katyniu. To w myśl kodeksu karnego ludzie, którzy stwarzają okoliczności, w których ludzie giną, a giną masowo. Będziesz pan wisiał.